Czekaj, bo nagrywam, kurwa. No, dojechałem do Polski. <laughs> Idę troszeczkę ogarnąć włosy, także do zobaczenia e, za chwilę. No i mała transformacja, wracam właśnie z barbera. No wygląda to zdecydowanie lepiej. W końcu, bo już miałem dosyć tej fryzury, mnie wkurzały te włosy i ta broda. Jak lepiej, nie? No wiadomo, lepiej. Wyszedłem sobie tutaj w plener, porobić w okolicy swojej tutaj zdjęcia. No i mówię, ponagrywam coś przy okazji. Jak tam, jak to tutaj wygląda. Tutaj koło siebie mam taki rezerwat przyrody, murawy gorzowskie. No i są fajne widoczki. Też tam teraz y, rzeka Warta trochę wylała i są takie mokradła, rozlewiska. Myślę, że może uda się na zdjęciach uchwycić, jak to tam wygląda. Bo no efekt jest niesamowity, bo tam jedno takie wielkie jezioro powstało. No ale to za chwilę tam dojdę, to porobię zdjęcia i będę wam pokazywał. Tutaj fajne tereny, żeby sobie pospacerować trochę, po górkach połazić. I tutaj za tym laskiem dopiero jest najlepsze, czyli właśnie widoczek na te rozlewiska rzeki Warty. No zaraz wejdziemy tam kawałek dalej, jest fajna taka góreczka z takim punkcikiem widokowym. Tylko nie wiem, co będzie widać, bo to parę kilometrów od tego miejsca jest. No. Także jaka będzie widoczność i co my tam zobaczymy, to się zaraz okaże. Dobra. Można iść w prawo, ale lepiej teraz tutaj tu w lewo pójść. Panu się chce biegać, mi by się nie chciało. Nie no też. Tutaj bardzo fajnie jest, jak się idzie wiosną albo latem, jak to wszystko jest zielono, krzaki porosną. Dopiero jest fajnie. I teraz tak trochę szaro-buro. Jak to w zimie.
No kurde, ile tu ludzi spaceruje albo biega. Aż jestem pod wrażeniem. Jakoś nigdy tu nie pamiętam, żeby aż tyle ludzi tu łaziło. No ale moje osiedle się rozwija, coraz więcej ludzi tu mieszka. Coraz więcej ludzi odkrywa te tereny. Tu łazi. La la li, la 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 la. Idę se przez las. Tędy nie pierwszy raz. Drzewka sobie pięknie rosną. Na mej duszy jest radosno. O kurcze. A, połama... A to już chyba ostatnie jak tu byłem, to były połamane te drzewa tutaj. Kurde, ale chyba coraz więcej tych drzew tu. Bieg przełajowy. Uwaga, bo śliskie te drzewa. Jak, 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 jak w jakimś horrorze. <laughs> Jezu, mój kręgosłup. O Boże. O, o. Ach, dobra, daję radę. A może tędy? No to w sumie tu musimy się dostać na górkę. Nie wiem. Tu gdzieś jest taki fajny punkt widokowy, ale nie wiem dokładnie, w którym to miejscu, bo dawno nie byłem. Gdzieś ścieżeczkami. Trzeba iść tam, gdzie wydeptane. Tam najwięcej ludzi chodzi. Chodź. Dobra, już jesteśmy blisko, już tam widać trochę rzekę i mokradła. A tam do góry jak wejdziemy, tam trochę dalej, tam będzie super widać. Będzie najlepszy widok właśnie tam na tej góreczce. Ale już widać, jak tam jest zalane. Masakrycznie.
Na przykład ja rozumiem, że to jest park krajobrazowy i w ogóle, ale no mogliby tu takie jakieś ścieżki porobić, coś tak troszeczkę zorganizować, jakieś śmietniki postawić. No tu ludzie spacerują, a przez to, że tu nie ma nic, ścieżek, ani śmietników, ani nic, no to robi się tak trochę bałagan, no. Wiesz, park krajobrazowy parkiem krajobrazowym, ale no można tam, wiedząc, że ludzie tutaj spacerują, porobić jakieś, kurde, miejsce, że ci ludzie mogliby śmieci chociaż wyrzucić. No tutaj ładnie. Jedno wielkie jezioro. Trochę wyżej to nie będzie tych drzew. Mam tutaj taki szerokokątny obiektyw szesnaście trzydzieści pięć. Mi się przydał jakiś teleobiektyw, kurczę. Jakiś, nie wiem, siedemdziesiąt dwieście albo coś takiego. Wyszło może najlepiej. Bo w krzakach fajnie jest. Nie wiem, no można było moim zdaniem tutaj zrobić jakąś normalną ścieżkę, jakąś ławeczkę. Piękny punkt widokowy na całą tej okolicę. <clears throat> O, jak kwitną te badyle. Już mi się takie klimaty kojarzą bardziej z marcem. A tak naprawdę to właśnie z świętami Wielkanocy. Zazwyczaj wtedy tak na, na, na grubo ruszają rośliny. No ale dzięki temu, że tutaj te pola są, no pewnie właściciele tych pól, którzy tam coś mieli, no to się pewnie nie cieszą za bardzo. Ale gdyby nie te pola, to by zalane było całe miasto.
Teraz czuję się jak John Rambo, przedzierając się przez dżunglę. Niestety nie wziąłem ze sobą maczety. Gdybym miał maczetę, to bym mógł tutaj powycinać troszeczkę lasu, polować jakiegoś dzika albo sarnę, zrobić ognisko i przetrwać kilka tygodni. A tak muszę iść do Żabki na zakupy. A wszystko przez to, że zapomniałem swojej maczety. No niestety. Takie nastały czasy, że jak nie kupisz w sklepie kiełbasy, no to będziesz głodny. Tutaj ludzie mają bardzo fajne domki na wzgórzach. Przy samym parku tutaj raczej już, raczej już nic nie wybudują. Ale kurde, pielgrzymki, pielgrzymki ludzi. Tam z tyłu następna ekipa, piętnaście osób idzie. siedem psów, piętnaście osób. Spacer życia. No ale tu jak pamiętam, jak parę lat temu tędy chodziłem, to tu nikogo nie było. Sarny, dziki i bażanty. No i nie było tak rozdeptane i nasyfione przede wszystkim. Teraz jeden wielki syf i kurde, śmietnik. Także super. Ludzie, jak chodzicie już gdzieś po lesie, czy gdzieś spacerujecie, to nie zostawiajcie wszędzie śmieci.
Zachęcam do lajkowania i subskrypcji mojego kanału. Cześć!